Min virker ikke.
No działa, zadzwoń jeszcze, spróbuj.
Nei, jeg må trykke på den rosa knappen.
Dobrze. No i dzwoń do Kasi.
I to jestem Kasia. I jest Eliza. Nie wiem. I jestem w domu.
Nie jesteś w domu?
Cicho.
Idę. I ja mam kanapę i nie ma problemu.
Już? Skończyłaś rozmawiać?
Nei.
To zadzwoń jeszcze do Kasi.
Jeg må si. Men hun hørte ikke lyden.
To spróbuj jeszcze raz.
Jeg må trykke på den lilla så det blir høyere.
No spróbuj.
Og da må jeg trykke på den rosa først, og da blir det høyere.
Dobrze.
Cześć, Kasia. I nie ma problemu. I gdzie jest Eliza? Nie ma. Schowała się. Men nie ma Elizy. Nie ma Elizy.
Nie ma Elizy, to możesz z Kasią porozmawiać.
Da må jeg finne Eliza først, og da kan jeg ringe til Eliza.
To spróbuj zadzwonić do Elizy.
Cześć, Eliza. Jestem tu w domu i ja mam kwiatki. Cześć! I nie mam problemu. I papa Eliza, jestem w domu.
To wypij kakałko teraz.
Mama, vet du hva jeg sa?
No, słyszałam, że nie masz problemu.
I ciocia Milka, jestem w domu i ja mam kwiatki.
Ja muszę to Emilce wysłać, no.
Ja idę, ja mam torbę i nie ma problemu. I ja mam to, i ja mam misiu na górę i Asper i ja jestem w domu. Papa Milka. Og mamma vil ringe til Tomek.
No to zadzwoń do Tomka też, oczywiście.
Tomek i ja. Jeg husker hva jeg sa til Tomek.
No, co powiedziałeś wujkowi?
Jeg må si. Jeg må si. Jeg har jeg. En deg.
Jeg har jeg.
Den skal ha en meg.
Dobra, zbieramy się.
Til det.
Mm.